Robert Kuśta, Latająca krowa. Raz pewna krowa, taka całkiem mała, zamiast chodzić do szkoły, w obłokach bujała. Mimo iż, jak wiecie, skrzydeł nie miała, to latać w powietrzu nauczyć się chciała. Najgorsze, że wbrew wszelkiej logice zaczęła to robić w praktyce. Bezmyślnie z dachu skakała, lecz ziemia ją przyciągała. Nie fart, bo gdy już prawie leciała, tak sobie wówczas myślała, przy lądowaniu kopytka złamała. Czy tak się stać musiało? Krowa mądra po szkodzie brutalnie poznała swe miejsce w przyrodzie. Zaczęła nadrabiać braki w edukacji, by nauczyć się od podstaw zasad grawitacji.